Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jestem na Voidzie, więc zrobimy sobie wreszcie opening przez dosyć sporą liczbę osób wyczekiwany, ponieważ otworzymy sobie ponad czternaście tysięcy Void kluczy, które jest warte siedemset osiemdziesiąt cztery miliony gemów, więc dosyć drogi to będzie opening. No i oczywiście, tak jak w każdym odcineczku, później dowiecie się, kto wygrał, a nawet które dwie osoby wygrały tego Huge Jolly Dino i Huge Red Wolfa zasponsorowanego ostatnio przez widza. Także oglądajcie dalej, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz później na konkursiku oraz subika, aby nie przegapić wszystkich filmów. No i kto wie, może w dzisiejszym odcinku trafimy dużo, dużo huge z tej skrzyneczki. Ja mam level masterki dziewięćdziesiąty trzeci, więc mam nadzieję, że na maksa dzisiaj go dobijemy. No i odda to dużą ilością huge dla was i dla mnie. Będzie elegancko. Także najpierw otworzę sobie może te cztery i pół tysiąca kluczy. Oczywiście ekwipunek mam pusty. Skrzyneczkę przygotowaną, żeby potem profit podliczyć. Nasz profit zaczynamy oczywiście minus siedemset osiemdziesiąt cztery miliony gemów i coś czuję, że i tak to się nie zwróci, ale sprawdzimy to. Także ja lecę otwierać i widzimy się za chwilę. Dobra, jest jajo, mamy jajo, udało się, rośnie i jaki to będzie huge, nie wiem ile kluczy już otworzyłem, ale dosyć sporą ilość. Zwykły, Exclusive Huge Void Alien. Dobra, fajnie, mamy pierwszego huge'a, kluczy otworzyłem dwa tysiące. No, dwa tysiące i jest pierwszy huge'ik, dwadzieścia dwa miliony. Dobra, lecę dalej. No i dobra, jesteśmy z powrotem. Ja wiem, co mi jeszcze poleciało, więc przygotujcie się i patrzcie na to, bo ja jestem w szoku aż, więc tam, da, da, dam. Rainbow Huge Void Alien, sto siedemdziesiąt dziewięć milionów jest warty, poleciał, drugi huge'ik jest i jest on w wersji Rainbow, także kozacko, mamy z dwóch huge'y już dwieście milionów odzyskane, a jeszcze jest masa, masa itemów, więc jest nadzieja dla tego openingu, jedna trzecia kluczy, dwieście milionów ponad zarobione. No i już wiecie, że na pewno jeden huge'ik trafi do was, więc, bo Rainbow jest, więc ja sobie go zatrzymam i resztę zwykłych rozdam wam, więc kozacko. Profit sobie podliczymy na koniec oczywiście, a ja lecę dalej otwierać, bo naprawdę wydałem na te klucze tyle i coś, coś tam oddaję, więc jestem mega nahypowany na to, więc lecę otwierać dalej. Kolejne pięć tysięcy kluczy. No i mamy kolejne pięć tysięcy kluczy otworzonych i to, co wam zaraz pokażę, to nikt by mi w to nie uwierzył, gdyby powiadomienia nie były na czacie. Więc najpierw wam pokażę ekwipunek, a potem na dowód powiadomienia na czacie, więc patrzcie na to i się przygotujcie. Dropły trzy kolejne huge, jeden zwykły i dwa golden. Łącznie mam już pięć huge, więc, y, tu powiadomienia na czacie macie. Jak się zaczęły sypać jeden po drugim. Naprawdę te pięć tysięcy kluczy Pierwsza połowa, huge jeden po drugim poleciał i mamy dwa goldeny pod rząd i jeden zwykły, więc pięć huge'y, a jeszcze zostało mi pięć tysięcy kluczy. Masterka coś wolno idzie, bo dopiero dziewięćdziesiąty szósty, więc nie dobijemy raczej, a szkoda, bo lepszy loot jest na dziewięćdziesiątym dziewiątym levelu. No i możecie się szykować na mocny giveaway, ale to dopiero za chwilę, bo jeszcze pięć tysięcy kluczy mi zostało. No i niestety koniec Void kluczy, więc zobaczmy sobie, ile tego jeszcze poleciało. No ja wiem, poleciały dwa jeszcze zwykłe i jeden golden. Mamy w dzisiejszym odcinku łącznie osiem huge trafionych, to jest niemożliwe, więc nie mogę się doczekać podliczenia tego profitu. Myślę, że jakby były dwa rainbowy, to na pewno by się profit zwrócił, a teraz to tak nie wiem, sam nie wiem, więc ja lecę szybko podliczyć profit i widzimy się za chwilkę. Dobra, jestem z powrotem, wszystko wsadziłem do pudełka, ale nie sprawdzałem, ile to jest warte. Miałem siedemset osiemdziesiąt cztery miliony profitu na minusie i wszystkie itemy są warte pięćset sześćdziesiąt dziewięć, czyli dwieście piętnaście? Jakoś tak. dwieście piętnaście milionów niestety na minusie. No tak jak mówiłem, jakby był jeszcze jeden rainbow, to bylibyśmy bardzo, bardzo blisko, żeby być na zero. No ale ciężko, żeby być z takiego openingu na plus w ogóle. By musiał mi tu polecieć rainbow za rainbowem, golden za goldenem. Nie mógłbym w ogóle zwykłych huge trafić, no ale może by się komuś zwróciło. Także ja i tak jestem zadowolony z takiej ilości huge. Cztery zwykłe, trzy goldeny, no i mogły być dwa rainbowy, tak cztery, trzy, dwa. Nie wiem, czy w ogóle może shiny z tego polecieć, ale chyba nie, bo na skrzynce są tylko te trzy rodzaje, więc nie ma raczej shiny. No ale co? Także lecimy sobie teraz odebrać gifciki od widzów, no i rozlosować poprzedni giveawayek. dwieście milionów na minusie. Nie ma źle, myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że szczerze, że będzie gorzej, że tak nawet połowy nam nie zwróci. Byłem tego pewny, a jednak się zaskoczyłem. Dobra, gifciki. Najpierw odbierzmy sobie te gifciki od widzów, także o, trochę tego <laughs> mamy i dosyć, no już trochę czeka to na mnie, bo ostatnio odcinek był właśnie jedenaście dni temu, ale dobra, lecimy od tych najstarszych. X X X Man jeden jeden pięć osiem, siema, pozdrowisz i może ci się przyda. Oczywiście X-Men, pozdrawiam cię i dzięki za charm stołniki. I siema, jak wyślę huge'a, to dodasz do znaj. Oczywiście, że dodam do znaj, także możesz śmiało wysyłać. Mam nadzieję, że lubisz owoce od Aladyna. O kurde, ile pomarańczek. Jeszcze trochę kolejno od Aladyna. No i w sumie jeszcze trochę. Jeszcze trochę tego. No i chyba tyle. <laughs> Dzięki za wszystkie rodzaje owoców, Aladyn Jasio. Dzięki. I Domi dziewięć trzy siedem siedem. Siema. Dzięki za Shiny Rainbowa, Nutcrackera, Squirrela. Siema Domi, witam, witam. I Efl, jak chcesz, to bierz. Dziękuję, Efl. I to prezent dla mnie. O kurde, Huge'ik Efl, dodaj mnie do znajomych, masz bardzo trudny nick. A jak to sklejmuję, to chyba nie będzie twojego niku tutaj. Nie, jest nick, dobra. Ja posprawdzam z tych wszystkich, co mi tutaj powysyłali huge, czy mnie pozapraszali wreszcie do znajomych i to poakceptuję. I oczywiście F, zaproś mnie do znajomych, dziękuję za wszystkie wasze prezenciki. Kurde, naprawdę dużo tego jest, więc dodajmy sobie tego huge'a, co dostaliśmy właśnie od widza do teamu. To był ten, bo ten jest na giveaway. No i oczywiście go sobie zablokujmy, żebym się nie pomylił w przyszłości, z tego powodu to robię. No i oczywiście trzeba rozlosować huge'iki z poprzedniego odcinka, także ja już stronkę mam przygotowaną. Lecimy, jesteśmy na stronce. sześćdziesiąt siedem osób wzięło udział z hashtagiem Dino, z subikiem i łapeczką. Także losujemy pierwszą osobę, która faktycznie wygra tego Dino i wygrywa to Hard Cream Q osiem K. Hashtag Dino, nick Marcel trzydzieści B B. Skopiowane. Wysyłamy tobie, Marcelu, właśnie tego oto Dino. Jolly Dino leci właśnie do ciebie. Tylko pokażę ekranik. Jest Marcel trzydzieści B B. Gratulacje, Jolly Dino. Wysyłamy. Ja wiem, że nie dostanę tego peta. I poszło. Mail sent. Jest. Historia jest. Ale dobra, wróćmy sobie na stronkę z powrotem. No i rozlosujmy drugą osobę. Pick another winner. Startujemy. I drugiego peta, czyli tego złotego Red Wolfa wygrywa Marcel. Ej, no nie, to są jakieś jaja. Drugi raz tą samą osobę wysła-, wylosowało. <laughs> Dobra, to nieźle. Wojciech zero pięćdziesiąt. Będzie jeszcze w tym roku na tym kanale live. No już mamy nowy rok, więc mogę powiedzieć, że w tym roku będzie. Hashtag DinoNick Wojciech zero pięćdziesiąt jest. Proszę cię bardzo. Wracamy do giereczki i lecimy wysłać ci tego drugiego huge'ika. Także Wojciech zero pięćdziesiąt, Huge Red Wolf Golden. Gratulacje, wszystko jest, możemy wysyłać. Oczywiście poszło. Pyk i pyk. No i mamy nagrody rozdane, więc przyszedł czas na giveaway w tym odcinku. Ja muszę sobie wyjąć oczywiście te huge, żebym o nich nie zapomniał. Potwierdzamy, wszystko jest. No to tak, no mamy osiem huge, jakby to rozwiązać? No zróbmy tak w dzisiejszym odcinku, żeby za dużo tego też nie rozdać, że miał coś w razie wypadku, jakby były gorsze odcinki, to macie tak, dwa huge Void Alieny w ciemno. Idą już na pewno na giveaway w tym odcinku, w przyszłym możecie go wygrać. Dodatkowo, jak wbijecie, jest to mega, mega odcinek, więc musicie zrobić szok, takie wow. Wbijecie sto łapek, leci trzeci Huge Void Alien, zwykły, a jak wbijecie dwieście łapek pod tym odcinkiem, to dodatkowo jeszcze leci Huge Void Alien Golden, czyli łącznie jak wbijecie dwieście łapek, cztery huge trafią do czterech osób w przyszłym odcinku. Myślę, że jest to sprawiedliwe i dosyć proste. Także ja do mojego teamu dołączam te, które zostaną ze mną. Ten rainbowowy, ten goldenowy, ten go, y, goldenowy, a jeszcze jeden zwykły, tak? Trzy zwykłe, jeden golden. Chyba dobrze powiedziałem. W razie czego to ściągnę po prostu jednego zwykłego, jak źle powiedziałem, ale to sprawdzę przy montażu. No i oczywiście, żeby wziąć udział w giveawayu, to jedyne trzy rzeczy, które musicie zrobić, jak zawsze, to zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, napisać komentarz jakikolwiek z hashtagiem void, ponieważ był to void opening, i wasz nick z Robloxa dodatkowo, oraz musicie zasubskrybować ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Teraz w miarę regularnie się pojawiają, więc co wtorek mamy odcinek z Pets Go, a co czwartek z Pet Simulatora, więc za tydzień w czwarteczek dowiecie się, kto z was wygrał te Huge Void Alieny. Także dziękuję wam za oglądanie, życzę powodzenia w losowaniu, piszcie, łapkujcie, subskrybujcie i do następnego. Pa, pa!